Puma M B zero dwa w wersji Low, czyli drugi sygnowany model w wersji Low od Lamelo Balla. Oczywiście mamy już leaki trójek, ale najpierw trzeba omówić te i sprawdźmy, jak się prezentują. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie subskrybować kanał, dodatkowo pamiętajcie polubić ten film, bo wszystkie recenzje robimy dla Was, moi drodzy. Z Pumami M B zero jeden w wersji High i Low było tak, że dla mnie Low było lepsze. Ja osobiście wolę buty low, ponieważ mam problemy z achillesami, a każdy, kto ma problemy z achillesami, będzie wiedział, że lowy są lepsze. No lepiej się w nich gra, nic Was nie uwiera, nic Was nie drapie, jest super. I tutaj też tak jest, te buty w wersji low są po prostu lepsze. Jeśli chodzi o trakcję, amortyzację, szczerze powiem, są cięższe niż poprzednie. Jest tutaj napchane troszkę więcej pianki. Amortyzują fajnie. Grałem w nich turniej w Sierpcu. Szkoda, że przegraliśmy finał, ale bardzo fajny turniej. Ogólnie widać, że mm, organizatorzy to pasjonaci i pozdrawiam tam chłopaków. Sierpc bardzo fajne miasto i naprawdę fajne buty. Amortyzują, kleją bardzo porządnie. Nie miałem ani jednego poślizgu w nich, kompletnie żadnego, ale uważam, że troszeczkę są za sztywne. Mam wrażenie, że cholewka jest jakby troszeczkę sztywniejsza niż w wersji high. Czy jest to moje urojenie? Możliwe. Czy są cięższe? Są cięższe. Czy każdemu zawodnikowi takie niskie buty ciężkie będą pasować? Myślę, że nie każdemu. Czy są to buty warte swoich pieniążków? Uważam, że... Zresztą ja uważam, że większość butów nie jest warta swojego retailu. Serio. Poza Scootami Hendersonami to tam... Po, all, przepraszam, All Pro Nitro, to myślę, że rzadko który but jest warty retailu. Musiałbym ciężko pomyśleć. Te też bym puścił troszkę taniej. Jeśli by było, macie do kupienia za czterysta złotych, giga dobry deal. Za więcej? Nie wiem, musiałbym ciężko pomyśleć. Czy przez to, że cholewka wydaje się sztywniejsza, oddycha źle? Nie, tam było giga gorąco na tej hali. Giga. I grałem też potem na chłodniejszych halach i też było spoko, ale na tej giga gorącej, to chcę podkreślić, było naprawdę spoko. Nie miałem problemów z tym, że stopa mi się zapociła. Znaczy zapociła się, ale tam wszyscy mogli wyrzymać skarpety po finale. Tak było ciepło, więc to jest w ogóle inny temat. A w tym nie było tragedii. Mimo że ta siateczka jest tutaj dość gruba i wydawałoby się, że ta stopa słabo będzie oddychać. Ale nie ma takiego problemu. Jest ok.
Jeśli chodzi tutaj o wnętrze i trzymanie stopy, też nie ma spadku jakości. Trzyma naprawdę dobrze tą stopę. Przez to, że tutaj ta pięta się głęboko zapada, co Wam powiem szczerze, no ta zapadająca się pięta dla ludzi z moimi problemami z Achillesem jest ok, ale muszą być tam bardzo mega miękkie poduszki i materiał tutaj cholewki nie może być zbyt szorstki, bo wtedy będzie Wam podrażniał. Tutaj jest to drugie, troszkę za szorstki materiał, tak jak w Hardenach piątkach. Panie Boże, tam to była tragedia. Po prostu tak mnie drapały, że potem jak zobaczyłem te poduszki tutaj w szóstkach, to bałem się je założyć. Ale założyłem, pograłem i było ok. Więc nie było takiego problemu. Jeśli chodzi o samo użytkowanie buta. Czy w bucie gra się wygodnie? No gra się, gra się dość wygodnie. Czy but jest fajny i taki, że nie czujecie go na stopie? No powiem szczerze, czuć go, bo jest dość sztywny i jak ja zawsze mówię, że waga buta nie ma znaczenia, to ja dzień wcześniej grałem w innych bucikach, bo ja wtedy ogrywałem yy, friki piątki. Friki piątki, dzień wcześniej. Grałem we frikach piątkach, no i czuć tą różnicę wagi. Czy na plus, czy na minus? No zdecydowanie na plus, tak troszeczkę lżejsze, ale to jest duża różnica i ten but jest po prostu no ciężki. Czy ja uważam, że przez to jest gorszy? Nie uważam. Czy uważam, że powinno się je stawiać wyżej nad większością butów? Uważam, że nie. Uważam, że mogą się znaleźć nawet w top dziesięć butów teraz przed sezonem, więc no myślę, że ten but jest bardzo dobrym butem. Dodatkowo nie jest jakoś giga drogi, nie jest ciężko dostępny, więc ja na waszym miejscu ciężko zastanowiłbym się nad tym, czego nie wziąć czasem, bo będzie to dobry pik, ale po prostu musicie być świadomi jego mankamentów, czyli dla mnie dwa mankamenty. Waga i sztywna cholewka. Reszta, trakcja, amortyzacja, bardzo fajne. Naprawdę nie mogę się doczepić kompletnie, ale czy w samych superlatywach bym się rozpływał nad butem? W rzadko którym mogę. W rzadko którym bucie mogę się rozpływać w samych superlatywach i to nie jest jeden z nich, a zdarzają się. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia we wtorek w najbliższym odcinku. Chyba że nie wrócę z kawalerskiego jeszcze. Nara!